Cześć! Tym razem zapraszam Was na kolejny bardzo smaczny przepis na ciasto. Będzie to ciasto drożdżowe z jagodami. Ale żeby nie było, że znowu jagodzianki czy proste drożdżowe, to tym razem proponuję Wam taką roladę drożdżową. Jej przygotowanie wbrew pozorom jest dosyć proste, za to efekt końcowy jest fantastyczny, bo ciasto em, krojone na takie plasterki smakuje no, w zasadzie tak jak jagodzianki. Tych jagód w środku jest mnóstwo, a też na stole takie pokrojone ciasto wygląda fantastycznie, więc ja już gorąco zachęcam Was do przygotowania właśnie takiej drożdżowej rolady z jagodami. Mam nadzieję, że i Wam ten pomysł się spodoba. Przygotowanie rolady zaczynam oczywiście od przygotowania ciasta drożdżowego. Do miski wsypuję mąkę pszenną, dodaję trochę cukru z wanilią, wsypuję też zwykły cukier, drożdże. W przypadku drożdży świeżych trzeba je rozpuścić w mleku. Wbijam jajko, dodaję również mleko, a także olej lub oliwę. To wszystko mieszam, a następnie przekładam na blat i ciasto drożdżowe dokładnie zagniatam. Jeżeli okaże się, że jest zbyt wilgotne, możecie podsypać trochę mąki, jednak nie za dużo, aby ciasto nie było zbyt twarde. Ciasto wyrabiam około dziesięć minut, a już będzie gładkie i elastyczne. Dobrze wyrobione ciasto drożdżowe przekładam do miski i zostawiam do wyrastania. Powinno podwoić swoją objętość. Czas, w którym podwoi swoją objętość, to mniej więcej jedna godzina. Może się jednak zdarzyć, że będzie to bardziej półtorej godziny, dlatego zwróćcie uwagę przede wszystkim na efekt. Wyrośnięte ciasto wyjmuję z miski, blat podsypuję mąką i wałkuję ciasto dość cienko, tak jak na struclę makową. Układam na tym jagody, posypuję z wierzchu cukrem, ewentualnie cukrem z wanilią i to wszystko zwijam. Rogi podwijam pod spód. I tak przygotowaną roladę przekładam do tortownicy, łącząc końce ze sobą. Do środka wstawiam jakieś naczynie, aby w ten sposób uformować ładną taką obręcz. Zamiast naczynia możecie też wykorzystać formę z kominem. Z wierzchu roladę smaruję rozkłóconym jajkiem i całość wstawiam do nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni piekarnika i piekę około trzydziestu pięciu do czterdziestu pięciu minut. Stanu pieczenia polecam sprawdzić, wbijając patyczek. Kiedy rolada już przestygnie, ostrożnie wyjmuję ją z tortownicy Roladę polecam kroić ostrym nożem. Ciasto, gotowe ciasto z wierzchu możecie posypać cukrem pudrem lub polać lukrem. Możecie też wcześniej całość opruszyć kruszonką, jeżeli taką lubicie i do takiej macie słabość. Też to będzie świetne połączenie. Nie przejmujcie się, jeżeli w trakcie pieczenia gdzieś te jagody puszczą sok. Uwierzcie mi, że po pokrojeniu nie będzie tego widać, a nawet te kawałki, te takie najpełniejsze jagód, będą cieszyć się największym wzięciem. Zachęcam Was do przygotowania dzisiejszej drożdżowej rolady. Zamiast jagód do środka możecie też włożyć borówki amerykańskie. Czekam już na zdjęcia Waszych ciast. Życzę Wam smacznego. No i koniecznie zajrzyjcie na w w w kropka kotlet kropka t v, gdzie znajdziecie więcej przepisów. Pa, pa!